Minął rok, od kiedy stanowisko burmistrza objął Rafał Kukla, najmłodszy z kandydatów ubiegających się o fotel włodarza miasta. Z jednej strony rok czasu to niewiele, z drugiej zaś pracowite 365 dni. I o tej pracowitości chcielibyśmy porozmawiać z obecnie urzędującym burmistrzem. Co prawda wydany został komunikat podsumowujący rok kadencji, jednakże dostępny on jest jedynie grupie internautów. Ci zaś, którzy telewizję traktują jako okno na świat, zostali pozbawieni przyjemności radowania się wraz z gospodarzem miasta z jego sukcesów. Przyszła młodość, a wraz z nią zmiany, stąd też telewidzowie pozbawieni zostali możliwości śledzenia tego, co w ratuszu się dzieje. A dzieje się sporo. Po roku urzędowania miasto Gorlice ma znacznie większe zadłużenie od prognozowanego. Duży wpływ na to miały mniejsze niż zakładano dofinansowanie unijne do budowy północnego obejścia Gorlic oraz wyższe koszty budowy ścieżek pieszo-rowerowych. Planując wykonanie praktycznie tych samych zadań, poprzedni burmistrz Witold Kochan zakładał, że zadłużenie miasta wyniesie 33,5 miliona złotych. Przygotowany przez niego budżet na rok 2015 przewidywał wydatki majątkowe na poziomie prawie 21 milionów złotych, czyli przeznaczenie na inwestycje nieco ponad 24% wydatków. Budżet zakładał również pozyskanie na nowe inwestycje 9 milionów złotych ze środków zewnętrznych. Nic tak nie przekonuje jak liczby, a te są bezwzględne. Na koniec roku 2014 zadłużenie wynosiło 29 623 257 zł, a na koniec roku bieżącego zapisano kwotę aż 38 789 707 zł. Planowane na koniec roku 2016 ma wynieść 38 043 402 zł. Przedstawiony przez obecnego burmistrza budżet na rok 2016 trudno więc nazwać jakoś oszczędnościowym, skoro ten dług zmniejszony zostanie o jedyne 700 tysięcy złotych. Stąd moje pytanie. Panie burmistrzu, czy nie obawia się pan, że tak duże zadłużenie może się negatywnie odbić na możliwościach inwestycyjnych Gorlic, na możliwościach pozyskiwania środków ze źródeł europejskich w najbliższych latach? Nie martwi pana, że może nam zabraknąć środków na wkład własny do naprawdę poważnych projektów? Niewiele wniosków zostało złożonych podczas rocznej kadencji burmistrza Kukli, bo warto pamiętać, że wniosek na obejście północne złożono jesienią 2014 roku, podobnie jak na schetynówkę na przebudowę ulicy Kołłątaja. Z posiadanych informacji wiemy, że wnioski pozwalające na pozyskanie środków zewnętrznych dotyczyły prac konserwatorskich przy kapliczce na ulicy Krętej.
Owszem, udało się pozyskać środki na promocję i ścieżkę zdrowia, ale to głównie dzięki zaangażowaniu mieszkańców. Pewnym symbolem niemożności w tym zakresie może być odpadnięcie wniosku miasta Gorlice na Schetynówkę, na remont odcinków ulic Korczaka i Konopnickiej już na etapie oceny formalnej. To pierwszy taki przypadek. Podobno do wniosku składanego u wojewody nie dołączono wszystkich wymaganych dokumentów. W tym miejscu pojawia się drugie pytanie. Czy naprawdę nie można było w ciągu roku ugrać czegoś więcej? To pierwszy rok od wielu lat, gdy miasto nie może się pochwalić pozyskaniem milionowych inwestycji z zewnątrz. W przyszłorocznym budżecie trudno wskazać inwestycje mające charakter ogólnomiejski, prorozwojowe, proinwestorskie, w tym te poprawiające dostępność komunikacyjną. Owszem, jest sporo planowanych zadań, ale są to tak naprawdę remonty i niskobudżetowe prace na osiedlach. Nie ma nic, co wzmacniałoby pozycję Gorlic. I pytanie numer 3. Panie burmistrzu, nie szkoda panu upływającego czasu potrzebnego na dotrzymywanie kroku innym? Co z realizacją tematów podawanych przez pana w kampanii wyborczej, pomysłów typu wykorzystanie źródeł geotermalnych, utworzenie strefy aktywności turystycznej, budowa nowoczesnego Muzeum Bitwy pod Gorlicami, utworzenie inkubatora przedsiębiorczości? Kiedy doczekamy się konkretów na ten temat? I na zakończenie pytanie dotyczące przeprowadzonych reorganizacji w Urzędzie Miasta. Owszem, było ich sporo, a wszystkie zmiany były opatrywane komentarzem burmistrza, że prowadzą one do oszczędności budżetowych. Tymczasem zestawiając budżety na rok 2015 i 2016, możemy zauważyć, że na wynagrodzenia pracowników urzędu wydamy w przyszłym roku o 320 tysięcy złotych więcej niż w budżecie na rok 2015. Podobnie o prawie 450 tysięcy wzrosną całościowe koszty funkcjonowania ratusza. Panie burmistrzu, gdzie są te zapowiadane oszczędności? Mam nadzieję, że na powyższe pytania udzieli pan wyczerpujących odpowiedzi. Dlatego zapraszam pana na rozmowę w studio Regionalnej Telewizji Gorlickiej w dogodnym dla pana terminie, gdyż wiemy, że pański terminarz jest wypełniony licznymi spotkaniami.